Dzień dobry. Nazywam się Joanna Gruhn-Devantier, jestem psycholożką. Opowiem Wam dzisiaj trochę o strachu i o lęku. Ale zastanawianie się nad tym, o co w ogóle chodzi z tym strachem i lękiem, zacznijmy od tego, po czym my w ogóle możemy rozpoznać, że to, co czujemy, to jest strach albo lęk. No bo przecież my ludzie codziennie przeżywamy bardzo, bardzo dużo różnych emocji. Czasem się cieszymy, czasem się smucimy, czasem się złościmy, no a czasem się boimy. I wcale nie jest to wszystko tak łatwo od siebie odróżnić. Ale kiedy przychodzi do nas strach, to my zazwyczaj możemy rozpoznać to po tym, co się dzieje z naszym ciałem. U każdego to może wyglądać troszeczkę inaczej, ale są też pewne elementy wspólne, o których zaraz powiem. Ale najpierw spróbujcie przypomnieć sobie taką sytuację, w której ostatnio się baliście. Pomyślcie chwilkę, zastanówcie się, kiedy ostatnio się czegoś baliście. Jak macie już w głowie taką sytuację, to przypomnijcie sobie, co wtedy działo się z waszym ciałem. Czy ono było napięte, czy było rozluźnione? Co się działo z twoimi nogami? Czy one były spięte i gotowe do biegu, czy były rozluźnione i zrelaksowane? A co się działo z rękami? Czy one były całe napięte, czy leżały sobie spokojnie i niczym się nie przejmowały? Jak się czuł wtedy twój brzuch? Czy on był taki spięty i bolał, czy nic tam w ogóle się w nim nie działo? A jak biło twoje serce? Szybko, tak jak kiedy się biegnie gdzieś, czy powoli i spokojnie? Co się działo z oddechem? Czy on jakoś przyspieszył, czy bił, czy, czy oddychałeś, oddychałaś tak jak zwykle? Strach wywołuje różne reakcje w naszym ciele, ale one zwykle wiążą się z napięciem. Strach możemy czuć i często go czujemy tak, jakby taka wielka ośmiornica nas złapała swoimi mackami i trzyma nas tak mocno. My próbujemy się wyswobodzić, napinamy wszystkie mięśnie, żeby się wydostać, ale to się nie udaje. I w ogóle się nie jesteśmy w stanie poruszyć. Czyli wkładamy bardzo dużo wysiłku w to, żeby jakoś się wyswobodzić i nic nie da się zrobić. Tak możemy odczuwać strach. Ale czasem też strach czujemy jak takie małe pchełki. Małe pchełki, które skaczą po naszym ciele i gryzą, i irytują, i przeszkadzają, sprawiają, że różne mięśnie napinają się po kolei i nie możemy wysiedzieć na, w miejscu. Tylko cały czas się poruszamy, cały czas się przesuwamy. Czasem też strach czujemy tak, jakbyśmy połknęli żabę i boli nas brzuch i robi nam się bardzo, bardzo niedobrze. I wcale nie chce nam się wtedy jeść. Strach zazwyczaj sprawia, że zaczynamy szybko oddychać i że szybko bije nam serce. Przez to może być nam też trudno mówić.
Czujemy się tak, jakbyśmy właśnie gdzieś biegli, jakbyśmy biegli dookoła boiska. No trudno biec i mówić naraz, dlatego często, kiedy bardzo się boimy, mówić może być trudno. Bywa też, że kiedy się boimy, nasze ręce zaczynają się pocić, a czasem nasze oczy szeroko się otwierają. Czasem też chce nam się płakać. Zdarza się, kiedy bardzo się boimy, że ten strach jest w stanie sprawić nam taki fizyczny ból. To znaczy, że zaczyna nas boleć brzuch, że na, zaczyna nas boleć głowa, że czujemy takie nieprzyjemne uczucia w całym naszym ciele. Tak jak sobie o tym strachu rozmawiamy, to on nie brzmi zbyt przyjemnie. Teraz już wiemy, jak go rozpoznać po tym, co się dzieje z naszym ciałem, czyli szybko bijące serce, szybki oddech, pocące się ręce, napinające się takie spięte mięśnie w całym ciele. To są te sygnały strachu. Nieprzyjemne, prawda? Ale czy to, że ten strach jest nieprzyjemny, to znaczy, że on jest nam niepotrzebny i że fajnie byłoby, gdyby w ogóle go nie było? No, otóż nie. Strach jest nam e, bardzo potrzebny. Tylko do czego? No on jest informacją. Jest informacją, o, o, coś tu się dzieje niebezpiecznego, coś może mi grozić, um, czyha na mnie jakieś niebezpieczeństwo. No i strach bardzo się przydaje. Na przykład w takich sytuacjach, kiedy przechodzimy sobie przez ulicę i nagle jedzie samochód. Czujemy strach i on sprawia, że robimy krok w tył i możemy uniknąć wypadku. Strach też no, ma taką funkcję, że powstrzymuje nas przed robieniem rzeczy, które mogłyby być dla nas groźne. Na przykład przed tym, żeby wejść do klatki pełnej groźnych, głodnych, wściekłych lwów. Nie zrobimy tego, bo się boimy. I strach tym samym chroni nasze zdrowie i chroni nasze życie. Strach pojawia się w takich sytuacjach właśnie, kiedy nasz umysł, nasza głowa uzna jakąś sytuację za niebezpieczną, uzna, że coś nam zagraża. Gdy widzimy albo słyszymy coś niebezpiecznego, pojawia się strach. I zaczynamy wtedy właśnie szybko oddychać, serce szybko nam bije, mięśnie się napinają. Po co? Po to, żeby można było albo uciekać z tej sytuacji, albo walczyć. No, problem w tym, że takie reakcje naszego ciała no rzadko tak naprawdę nam się przydają w tym świecie, w którym żyjemy. No bo my rzadko się spotykamy z groźnym lwem, przed którym trzeba uciekać, a dużo częściej z sytuacjami, w których ani ucieczka, ani walka nie są dobrym rozwiązaniem. Jak na przykład pierwszy dzień w szkole, którego każdy może się bać. Uczucie strachu jest jak taka zapalająca się lampka alarmowa. Informuje nas o tym, że coś jest nie tak, że coś nam zagraża, że czeka nas coś nieprzyjemnego. No ale czasem dzieje się tak, że ta lampka zapala się też w sytuacjach, które wcale nie są groźne i wcale nie ma żadnego niebezpieczeństwa. Ona może się zapalać na przykład tylko dlatego, że jakaś sytuacja jest nowa i wcale jej nie znamy.
No i wtedy możemy się na chwilę zatrzymać i zastanowić, czy ja się boję, bo faktycznie tu jest coś groźnego, czy ja się boję, bo faktycznie tu czyha na mnie jakieś niebezpieczeństwo, czy boję się dlatego, że nie znam tej sytuacji, że to jest coś nowego. To całkiem normalne, że wtedy się boimy, że boimy się, kiedy e, znajdujemy się w nowej sytuacji. Strach wcale nie jest naszym wrogiem. On się o nas troszczy, dba o nas, żeby nie stało nam się nic złego. No ale czasem zdarza mu się troszeczkę przesadzać i wtedy właśnie ostrzega nas przed niebezpieczeństwem, kiedy tak naprawdę nic takiego strasznego nam wcale nie grozi. To wcale nie jest dziwne, że my się boimy nowych rzeczy, nowych wyzwań, nowych sytuacji. E, Okej, no to wcale nie jest dziwne, ale co my możemy z tym strachem zrobić? Pierwszy i bardzo ważny, a nawet najważniejszy krok to jest to, żeby to zauważyć. Żeby zauważyć, że się boimy, to znaczy zwrócić uwagę na te wszystkie sygnały, o których mówiłam wcześniej. Bijące serce, szybki oddech, pocące się ręce, napinające się mięśnie e, i tak dalej. To jest ten moment, e, kiedy możemy sobie pomyśleć, o, teraz czuję strach, zauważam to, czuję strach. No i kiedy już zauważamy to, że się boimy, to jest pora na to, żeby się na chwilę zatrzymać, czyli żeby powiedzieć sobie w głowie, no takie głośne stop i poobserwować to, co się z nami dzieje. W ciele czuję jakieś napięcie, wiem już, że ta emocja, którą czuję, to jest właśnie strach. Kolejne pytanie, które mogę sobie zadać, to jest to, co ja myślę, bo wiem już, że to, co czuję, to strach, ale co ja myślę, czyli co się dzieje w mojej głowie. Strach zazwyczaj podpowiada nam takie myśli jak ojejku, zaraz stanie się coś złego, e, nie wiem, w szkole jutro wszyscy będą dla mnie bardzo niemili, ja sobie nie dam z tym rady. To przykłady takich myśli, które nam przeszkadzają, a nie pomagają. I kiedy przychodzi strach, bardzo łatwo jest wpaść w takie myślenie, że wszystko pójdzie nie tak, wszystko pójdzie źle. Ale jak już zauważymy u siebie takie myśli, myśli utrudniacze, zauważamy je i widzimy, okej, ta myśl mi przeszkadza, ona nie jest dla mnie dobra. No, to możemy się wtedy zastanowić, czy ten strach teraz rzeczywiście ma rację. Czy on e, podpowiada nam dobrze, że tu grozi niebezpieczeństwo, czy właśnie to jest taka sytuacja, że przyszedł strach i on trochę przesadza, bo e, wcale nie jest tak, że wszyscy będą dla mnie niemili, no bo przecież mam tu moją koleżankę w klasie, mojego kolegę, których lubię, który, którzy zawsze są dla mnie mili, mam moją panią wychowawczynię, która jest fajna i którą też lubię, no i poza tym, że w szkole czekają może jakieś obowiązki i czasem trudniejsze sytuacje, no to czekają też przerwy i różne zabawy na tych przerwach, wychodzenie na podwórko i wszystko to co w szkole jest fajne. Więc kiedy zauważymy te myśli, które nam utrudniają, myśli utrudniacze, to możemy starać się przeformułować je w trochę inne myśli. Czyli zamiast jutro idę do szkoły i wszystko tam pójdzie nie tak, wszystko będzie okropnie, mogę pomyśleć sobie, jutro idę do szkoły. No trochę się tego boję, ale ja wiem, że dam sobie radę. Czuję strach, ale wiem, że to przejdzie, wiem, że strach mija. W szkole czeka na mnie mój przyjaciel, moja przyjaciółka, moja pani wychowawczyni. Kolejna taka myśl, która pomaga, to, e, to bywa trudne robić coś nowego, e, ale wiem, że jak będzie mi ciężko, to mogę poprosić kogoś o pomoc. No właśnie, i to jest bardzo ważny temat, bardzo ważna rzecz, którą możemy zrobić, kiedy czegoś się obawiamy. To znaczy opowiedzieć o tym komuś zaufanemu, komuś, kogo lubimy, komuś, kto się o nas troszczy. To, że powiemy, że opowiemy o naszym strachu, często przynosi bardzo, bardzo dużą ulgę. To może być mama, tata, wujek, ciocia, brat, siostra, kolega, koleżanka, ktokolwiek, komu ufamy. Pamiętajcie o tym, że no, kluczem do sukcesu wcale nie jest to, żeby się w ogóle niczego nie bać, bo my wszyscy czujemy strach. Każdy z nas się czasem boi, nawet te osoby, które wydają się najodważniejsze na świecie, one też czasem się boją. To jest zupełnie, zupełnie normalne. Ale to jest super ważne, żebyście pamiętali, że my możemy robić różne rzeczy pomimo tego, że się boimy. Mo- możemy decydować się coś zrobić pomimo, pomimo strachu, pomimo tego, że ten strach przychodzi i zachęca nas do tego, żeby uciekać, żeby gdzieś się schować, żeby uniknąć tego, co nas czeka. Jeżeli nam na czymś zależy, jeżeli to jest dla nas ważne, możemy to zrobić pomimo strachu. Na koniec chciałabym Wam pokazać jeszcze jedno krótkie ćwiczenie, które może pomagać w sytuacjach, kiedy się boimy, czyli wtedy, kiedy zauważamy właśnie, że pojawia się to napięcie, że pojawiają się wszystkie te objawy strachu, które sobie omówiliśmy, jak pocące się ręce, bijące szybko serce, przyspieszający oddech, napinające em, się mięśnie. To, co możemy zrobić, kiedy zauważamy, że pojawia się strach i mamy chwilkę, żeby sobie z tym strachem jakoś poradzić, to możemy skorzystać z relaksacji. Relaksacja polega na takim uspokojeniu się, uspokojeniu swojego ciała. I teraz ja pokażę Wam, jak można to zrobić. Więc zamknijcie sobie na chwilkę oczy, usiądźcie sobie tak bardzo, bardzo wygodnie, oprzyjcie się właśnie. Miejcie cały czas zamknięte oczy.
Pomyślcie przez chwilę o tym, co się dzieje z waszym ciałem. Czy ono jest napięte, czy jest takie jak sztywne jak robot, czy jest rozluźnione jak szmaciana lalka i wszystkie mięśnie są takie luźne i opadają swobodnie. Przyjrzyjcie się temu, co się dzieje z ciałem. I teraz weźcie głęboki wdech, tak jakbyście wąchali jakiś najpiękniejszy kwiat na świecie, najpiękniej pachnący. Głęboki wdech. I teraz robimy wydech ustami, tak jakbyśmy zdmuchiwali świeczki. Wdech nosem, wdychamy zapach pięknych kwiatów i wydech ustami, zdmuchujemy świeczki na torcie. Wdech nosem, piękny zapach pięknych kwiatów i wydech ustami, zdmuchujemy wszystkie świeczki na torcie. I jeszcze raz wdychamy głęboko powietrze i wydychamy. I wdychamy głęboko powietrze i wydychamy. I wdychamy głęboko powietrze i wydychamy. Teraz znowu zwróćcie uwagę na to, jak czuje się wasze ciało. Może jest tak chociaż troszeczkę bardziej rozluźnione niż wcześniej? To ćwiczenie nie zawsze działa za pierwszym razem. Czasem trzeba trochę potrenować, trochę poćwiczyć, ale jest to jeden ze sposobów na poradzenie sobie ze strachem, kiedy tego strachu jest dużo. Możecie sobie to poćwiczyć, możecie sobie to wypróbować, zwłaszcza na początek w takich sytuacjach, kiedy zauważacie nawet taki mały strach, mały lęk się pojawia. E, trochę się boicie. Możecie przypomnieć sobie, o, teraz się boję, przecież mogę spróbować właśnie tej relaksacji, mogę spróbować e, wdychać nosem piękne zapachy i wydychać ustami powietrze tak, jakbym chciała albo chciał zdmuchnąć świeczki. No, zachęcam Was do spróbowania tego, bo może zadziała. E, no i tym samym żegnam się z Wami. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do widzenia.